Dzień dobry, bądź dobry wieczór piloci, witam was bardzo serdecznie w kolejnym odcinku Polowań z Bajtkiem. Po ponad miesięcznej przerwie wracam do was z nową energią, a także nowymi doświadczeniami. Witam ponownie. Supermarine Spitfire to chyba najsłynniejszy brytyjski myśliwiec z okresu drugiej wojny światowej. Dla niektórych również i najpiękniejszy, nie bez wątpienia. Gdyby zorganizować konkurs piękności dla maszyn w War Thunderze, Mark dwadzieścia dwa ze swoim silnikiem Rolls-Royce Griffon spokojnie stanąłby na podium, a nawet zajął pierwsze miejsce, ale to oczywiście jest tylko moja opinia, z którą należy się zgadzać. Powstanie Spitfire'a zawdzięczamy oczywiście panu Reginaldowi Josephowi Mitchellowi, a jak do tego doszło, dowiecie się więcej z odcinka poświęconemu Spitfire'owi Mark jeden, do którego serdecznie również zapraszam, a my przechodzimy dalej do Spitfire'ów z silnikami Griffon. Zobaczcie zresztą sami, jak dużo ich było. Cała przygoda zaczyna się naprawdę od silnika, który jest sercem maszyny, czyli jednostki napędowej. W tym wypadku był to Rolls-Royce X X, czy też Rolls-Royce Merlin dwadzieścia. Jak możecie zobaczyć, samolocik, który teraz właśnie prezentuję na zdjęciu, został oblatany w marcu tysiąc dziewięćset czterdziestego roku. Już w tysiąc dziewięćset czterdziestym i posiadał on pewne zmiany, jak właśnie nowe śmigło, czy też ciekawostka, chowane kółko ogonowe, które wtedy nie było żadnym standardem, a tak naprawdę nowością. Następnie przychodzi pora na Spitfire'a Mark cztery, stającego się prawowitym władcą silnika, który będzie napędzał naszego dzisiejszego bohatera. Wkrótce oznaczenia prototypu zmienia się na Mark dwadzieścia, stając się prototypem dla wersji Mark dwanaście, a po zainstalowaniu w nim silnika Griffon dwadzieścia jeden z dwustopniową sprężarką, staje się protoplastą dla wersji z kolei Mark dwadzieścia dwa. Wiem, strasznie to jest zagmatwane, ale za chwilę wszystko się wyjaśni, zresztą zobaczycie. Jak sami słyszycie, niekiedy różnice w nazwie danych modeli zależą głównie od danej jednostki napędowej, a nie od tego, który z tych modeli powstał jako pierwszy, a który powstał jako drugi. Dlatego też mamy taką dużą rozbieżność w nazwach Spitfire'ów, od Mark jeden do Mark dwadzieścia dwa. Griffonów było oczywiście jeszcze trochę, ale przejdźmy do naszej wersji, czyli oczywiście Mark dwadzieścia dwa. W stosunku do swojego poprzednika Spitfire Mark dwadzieścia dwa miał obniżony tył kadłuba. O tutaj właśnie. Z kolei również miał kropelkową osłonę kabiny pilota, jak widzicie, a także miał powiększone usterzenie identyczne jak w samolocie Supermarine Spitfire. Co to w ogóle jest usterzenie? Usterzenie jest to oczywiście o tutaj ta część, czyli składająca się ze statecznika pionowego i statecznika poziomego, służąca oczywiście jako powierzchnia sterowa, która z kolei jest wyposażona w ster wysokości i ster kierunku. Myślę, tak pokrótce wyjaśnię Wam sam termin usterzenia. Okej, idziemy dalej.
Druga wojna światowa powoli dobiega końca, tak samo by się kończyła era samolotów tłokowych, ale czy znaczy, że Spitfire Mark dwadzieścia dwa był maszyną przestarzałą? W żadnym wypadku. Przez następne lata był dalej rozwijany wraz z Mark dwadzieścia cztery czy też Supermarine Spitfire i szkolił brytyjskich lotników. Do wczesnych lat pięćdziesiątych, kiedy to go wycofano, no właśnie, gdzie go przerzucono? Oddaliśmy go, przepraszam, Wielka Brytania oddała go na usługi lotnictwa Syrii, Egiptu, a także Izraela, by następnie Izrael mógł go spokojnie, łącznie z Egiptem, wykorzystywać w wojno. No właśnie, w jakich wojnach? W wojnach izraelsko-arabskich, które trwają do dziś. Tak jest tam, że na Bliskim Wschodzie lubią tłuc się pod pretekstem wyznania. Taki już jest ten świat, kochani. A my tymczasem przechodzimy do bitwy historycznej, czy po prostu bitwy realistycznej, by wypróbować moce naszego Spitfire'a Mark dwadzieścia dwa. Postarajmy się usmażyć spokojnie kilku Niemców w tych swoich przepięknych foczkach. Zapraszam serdecznie. Hej, witam was bardzo serdecznie. Już w tym momencie na bitwie jest to oczywiście Saipan, czyli będziemy tłuc jednym słowem żółtków Japończyków. A oni mają bardzo, bardzo mocny arsenał, szczególnie Ki osiemdziesiąt cztery Hayate. To jest samolocik, którego cholernie się boję, nawet walcząc z Spitfire'em Mark dwadzieścia dwa, tak samo jak Birkata. Okej, co o Spitfire'ze Mark dwadzieścia dwa podczas bitwy? Zobaczcie, że ma on typowy dla Spitfire'a oczywiście kokpit. W zasadzie bardzo mało różnicy, jakbym powiedział, że żadnej. Oprócz tego rzeczywiście jest ta kropelkowa osłona. Spójrzcie, jak ona dawała kąt, jeżeli chodzi właśnie o widoczność. No jest super, to trzeba przyznać oczywiście, że mamy widoczność bardzo, ale to bardzo dużą. Wlatujemy teraz w chmury. Chmurki są bardzo niebezpieczne, bo często tracimy w nich orientację. Jest to oczywiście naturalna cecha lotnictwa, ale próbujemy się cały czas zbijać. dwadzieścia stopni dla Spitfire'a Mark dwadzieścia dwa to nie jest żaden problem, nawet <laughs> najmniejszy. Uwierzcie mi, że ten samolocik potrafi o wiele, o wiele więcej. Z minusów jest to, że dość szybko się przegrzewa, ale na pewno nie tak szybko jak B F, przykładowo F cztery też G dwa. Ok, spójrzmy na przyrządy. Oczywiście mamy typową prędkość, prędkościomierz w knotach, podane, czyli w węzłach po prostu. Następnie mamy zegareczek, jest już druga? Aż nie wierzę, spójrzmy. Rzeczywiście jest już czternasta, ale mi zawsze z nagrywaniem. Wysokościomierz, czyli altitude. Następnie mamy, pod spodem tutaj jest busola, tam kierunek magnetyczny względem Ziemi. Również mamy wspinanie, czyli wariometr i przechyłomierz, obrót silnika. I następnie właśnie pokazuje nam olej, temperatura oleju, temperatura silnika i między innymi zapas paliwa w galonach, bo to jest oczywiście brytyjska jednostka.
Kogo mamy w bitwie? Birkat, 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 Birkat i P osiemdziesiąt. Słuchajcie, Birkat to jest jedyny samolot, któremu szczerze, szczerze życzę nerfa. To jest tak <laughs> niewyobrażalnie szybkie, niewyobrażalnie dobrze się wzbija i niewyobrażalnie kręci, że ja nie mam pytań. Jak spotkałem Birkata w pierwszy raz w bitwie, to byłem naprawdę zdziwiony, bo grałem po prawie dwóch miesiącach przerwy i wyszło to na jaw, że Birkat w rękach dobrego pilota, a na szczęście spotykam na razie średnich <laughs> pilotów, to spokojnie jakoś Spitfire'a mogę dać im radę, jest samolocikiem strasznym. Eee, co oprócz tego, odrzutowce Tempesty, jak widzimy, battle rating, czyli klasyfikacja bitewna w War Thunderze jest troszkę, mówiąc leciutko, skopana, ale mam nadzieję, że to szybko poprawią. Powiem szczerze, że też byłem nastawiony bardzo anty, szczególnie do podejścia yy, administracji rosyjskiej, dopóki nie przekonałem się, jak oni, jakie oni mają prawo, także to naprawdę nie jest ich wina, że są artykuły o rosyjskie, że często tak bardzo muszą tuszować, czy po prostu cenzurować właśnie tą, powiedzmy, nazistowskie nazwy, czy też po prostu, jak ktoś założy sobie klan Adler i tak dalej. Naprawdę Rosja to jest e, dziwny kraj z jeszcze dziwniejszym e, prawem, gdzie panuje totalna propaganda. No i co mogę tu więcej powiedzieć? Naprawdę zdziwiłem się, bo szef Gaijinu, czyli powiedzmy nasz szef, trafił do sądu za to, że jakiś debil, za przeproszeniem, założył sobie klan o nazwie Adler. I, I to nie było to, że ktoś go zgłosił, tylko po prostu ktoś miły z Rosjan zgłosił, że ten klan zobaczył w grze, ale z kolei klan N K W D może już latać. No słuchajcie, nie zmienimy tego. I wy, i ja tego nie zmienimy. Widzę, że to jest gwiazda śmierci. Nie chciałbym jej atakować, szczerze powiedziawszy. Ma te swoje dwudziestki, a poza tym znam ból pilotów yy, bombowców, także na sobie odpuszczę. Potem ewentualnie Gwiazdę Śmierci mogę dogonić, tym bardziej, że co by nie mówić, Renzan nie ma zbyt dużego załadunku, bo tylko cztery osiemsetki. I maksymalnie tam zniszczy jeden, może, może dwa lotniskowce, na lotniskowcach i tak nie będziemy nurkować. Widzimy, co tu widzimy? Widzimy N jeden K, czyli Shidenkai. I myślę, że tam spokojnie możemy koledze pomóc. Raz, dwa, czy kogoś więcej widzę? Nie widzę nikogo więcej. No i Shidenkaja przydałoby się zaatakować. I to zrobimy. Jakiej wysokości schodzi? O, po schodzi promień nisko. Postaram się mu w miarę pomóc, jeżeli to będzie możliwe. O, leci już Birka z pomocą, widzę. I także nadchodzę również z tą pomocą. Ja, silniczek na zero. On wytrzymuje jakieś siedemset na godzinę w nurku. siedemset trzydzieści, potem trzeba się lekko trząść już. Właśnie tego doświadczam.
Mamy już oczywiście po naszym i wychodzimy szybko z nurka, powolutku, bo jest duża prędkość. Dodajemy manetkę przepustu na maksymalną ilość i idziemy w górę, czyli nabieramy oczywiście wysokości. Jak widzicie, Spitfire Mark dwadzieścia dwa spokojnie jako Energy Fighter sprawdza się również też w dogfightingu, czyli w walce kołowej. Jak najbardziej, w końcu jest Spitfire, legendarny samolot o legendarnej zwrotności, to musicie sprawdzać, prawda? siedem K mamy z głowy, pierwsze zestrzelenie jest przyznane nam. Fajnie. Teraz sprawdźmy, co jeszcze tutaj możemy spotkać na tej swojej... O właśnie, ho, ho. I to jest to, czego się najbardziej bałem. Hayate. Hayate Ki osiemdziesiąt cztery. Najważniejsze to jest to, żeby nie wchodzić z tymi samolocikami, szczególnie jeżeli idą y, podwójnie, czyli jako skrzydłowy, jako y, naczelny grupy, jeżeli idą oni w grupie. Najlepiej jest walczyć, powiedzmy, jak mamy trzy na trzy albo dwa na dwa. Spitfire'em jest trudno walczyć z nimi jeden, dwa, dwa na jeden, bo to jest tak samo z Birkatami, to jest walka bardzo, bardzo trudna i wymaga już ogromnej umiejętności od pilota, naprawdę. Tempest chyba się jeszcze do końca nie... Chociaż nie, już stara się tej, z tej walki jakoś wyjść. Ja z kolei postaram się uderzyć na to zero, co jest pode mną. O ile mi jakieś Hayate z kolei nie dorwie. On tam się wbija. Dobra, postaram się w kierunku tego zera na maksymalnej zejść, o ile mi się to oczywiście uda. Nie jestem w stanie go wykręcić. Dobra. Próbujemy cały czas. Cały czas już mnie tutaj widzimy, że on mnie tu już wykręcił leciutko. Ja sobie odbiję do góry i spróbuję w jakiś sposób na niego zejść. Gdzie on się podział? A, pode mną jest. Myślę, że można użyć w tym momencie klap do lądowania. Zmniejszę to moją prędkość, ale także podnoszę, już podnoszę klapy, spokojnie, nie denerwuj się tak. Dobra. I kręcimy bardzo mocno z całych sił. Pomagamy też również sobie eską, czyli sterem kierunku. I tu będziemy mieć idealną pozycję do strzału. Te działka są troszkę niecelne.
Dobra. Samolot zniszczony. Zostało nam sto trzydzieści trzy działka. Zobaczcie, że ja mam działko ustawione na zbieżność czterysta, także one już w tym czterystu uciekają na boki. Są właśnie Mark y, piątki, które są Hispano-Suiza oczywiście, są wytrzymałe. Musimy troszkę ostudzić silniczek. Są wytrzymałe te działka, <laughs> wytrzymałe, może inaczej. Są szybko strzelne. Naprawdę potrafią zrobić tak zwaną sieczkę, czyli masakrę samolotem, aczkolwiek nie sprawdzają się za bardzo, jeśli chodzi yy, o właśnie zbieżność ich. No, trzeba po prostu nauczyć się już strzelać. Olej mamy troszkę za duży. Tam się przegrzał i też jeden kaja widzę, który gdzieś tam sobie lata. Będę miał mały problem z amunicją, czyli będę musiał się przeładować na lotnisku. Postaram się również... O, i tam jest kilku kolegów. Super. Niestety ja mam silniczek, także muszę tutaj uważać sobie z olejem. Ale oczywiście na tych kolegów uderzymy z góry, z przewagą wysokości. Mam nadzieję, że ze skutkiem pozytywnym spróbujmy, bo tam widzę, że P osiemdziesiąt już robi małe zamieszanie. I słusznie. A, tam kolega ląduje, no to w takim razie suniemy. Musimy się pozbyć Hayate i to... O, oczywiście widzimy ładne pozdrowienia po rosyjsku. Tak, żeby inaczej mogło być. Spróbujemy tutaj sobie uderzyć, bo naprawdę inaczej będzie nam trudno zgasić, czyli zniszczyć ten samolocik. Ja spróbuję to zrobić. Na Hayate, bo tego się najbardziej boję. O ile mi oczywiście artyleria wcześniej nie zdejmie, to dość szybko Hayate postaram się zlikwidować. Mam taką nadzieję. Nie wiem, czy ma jakiś problem, bo jest dosłownie pode mną. Robię szybkie takie, o właśnie, zejście. I od góry podchodzimy na niego. Mam nadzieję, że uda mi się go tutaj zestrzelić. Tak jest. Udało się, Renzan również ucierpiał. Ja z tego miejsca uciekam. Oj, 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 widzieliście? Chwila nieuwagi, nie spojrzałem, co było za mną. I mnie dopadł kolega Markus. Myślę, że to będzie duży problem, a nie zauważyłem go. Dobra. Oj, po silniku. No i niestety chyba skończymy na trzech fragach tą bitwę. I może w następnej coś działamy. Jak widzicie, Bajtka również można ustrzelić. I to wcale nie jest duży problem. No to przechodzimy oczywiście do następnej bitwy i gratulujemy koledze w Hayate ładnego zejścia.
Patrzcie, co tu się dzieje. One są wszędzie. Birkaty atakują. Witam was bardzo serdecznie ponownie, tym razem na Berlinie. Będziemy się zmagać po prostu z kilkoma Niemcami, którzy w swoich foczkach, Messerschmittach, czy też po prostu B F-ach będą stale... B F, przecież Messerschmitt i B F to jest to samo, oj człowieku, człowieku. Będą się oczywiście starali jakimś cudem tutaj przeszkodzić. Czy to jest alternatywna historia, czyli z kolei nie będziemy się zmagali z rosyjskimi maszynami. Ale myślę, że nam to też się uda. Zobaczymy. W każdym bądź razie Birkaty mamy po swojej stronie, a to jest najważniejsze. Okej. Pod nami jest w całej okazałości Berlin. Się wyłania powolutku. Wysokość mamy trzy tysiące osiemset i cały, cały czas na tej rośnie, jak widzicie. Co, Peszka cię atakuje? Nie wiem, Peszka to nie jest groźny przeciwnik. I oczywiście mamy pierwszych naszych przeciwników, czyli tam w oddali Ła siedem. Myślę, że oni gdzieś się z tej strony mniej więcej wyłonią, tylko tu jest słońce. Ja idąc od słońca mam przewagę, ale oni, zobaczcie, na mapie też idą od słońca. Jeżeli pomyślą oczywiście, co się rzadko im zdarza. No trochę ich tam jest. Jak widzimy, nie, nie jest to małe towarzystwo. Błąd zrobiłem, bo dość szybko obniżyłem pułap, który mi rosnął. No i w każdym razie idę do moich kolegów, którzy są tutaj w Spitfire'ach, w Mustangach. Po prostu staram się cały czas jakoś uzyskać wsparcie. To nam się przyda i to zdecydowanie nam się przyda. Powoli Ła dziewiątka atakuje Spitfire. My się za chwilę tutaj do walki włączymy. Staram się dość, dość czynnie to zrobić. Postaramy się. Ja sobie siądę na tego łapkę dziewiątkę z tyłu, co jest z kolei, bo to nam zagwarantuje, że będą na mnie koledzy źli. A przy okazji zrobimy coś pożytecznego. No i dobra. Myślę, że jeszcze nie jest źle. Jeszcze chwilę. I teraz. Mam nadzieję, że nie spojrzy na... Nie spojrzał właśnie na mapę. Było to szybko. Niczym po prostu taki cichy zabójca z naszego Spitfire'a. Okej, kochani, co teraz? Teraz musimy znaleźć kolejne ofiary. Ten jak wygląda niepostrzeżenie, co tu jest, ale go już ścigają. Myślę, żeby się tam wcisnąć w ten kocioł, co jest za nami z tyłu. Nie widzę niczego. Tam jest tutaj kocioł, widzicie? Się stworzył. I myślę, o, żeby tutaj wejść. Proszę bardzo, jak dziewięć.
Zaraz się przekonamy, czy nam się uda. Oczywiście schodzimy z prędkością bardzo mocno i staramy się, może w sumie jeszcze z prędkością będziemy schodzili. Staramy się go dogonić. On też na to liczy, że, że uda mu się ucieknąć. Uciec. Wykorzystując oczywiście przewagę prędkości, ale Birkat! O nie, mój kochany. Ten będzie mój. No to jest teren oczywiście jego lotniska, także może być nieciekawie. I samolot zniszczony. Na przeciążenie udało nam się to wykonać. Uciekamy stąd, bo to jest teren bardzo mocno strzeżony przez działka przeciwlotnicze, czy po prostu stanowiska artylerii przeciwlotniczej. I staramy się uciec właśnie w kierunku walki naszych tam, powiedzmy, przyjaciół, czy też współtowarzyszy broni, po prostu kolegów z drużyny. Widzimy tam w walce Ła siódemkę, Ła dziewiątkę, które prawdopodobnie postaramy się uszkodzić albo też zestrzelić. Kolega kręci dość <laughs> dobrze. Wychodzi mu to, no, ze sporym skutkiem, jak widzicie. Ła dziewiątka tam próbuje podejść. Bardzo dobrze. Wejdziemy na nią w takim razie. Jest to o wiele groźniejszy przeciwnik, bo ma przewagę wysokości. A tamta już i tak się pali. I mamy już po Ła dziewiątce z kolei. Zawracamy tym razem. I idziemy w kierunku. Troszkę silnik się przegrał. Spójrzmy sobie na silniczek. Wynik jest trzech, czyli szliśmy tak, mamy Ła dziewiątkę, Ła siódemkę na początku, potem mieliśmy Jaka, a teraz z kolei drugiego. Super. Mi się bardzo podoba. Został ostatni cel, czyli Tupolew dwa. Myślę, że nie ma go sensu dogonić, bo jest za daleko od nas, chociaż zostało mi jeszcze trochę. W takim razie tutaj zajmę się tymi działkami, żeby sobie tutaj coś podziubać, póki jestem nisko. A przy okazji sobie po prostu silnik schłodzę, bo nam się <laughs> przegrzał od tego pędu, z jakim tutaj wrogów staraliśmy się. To bo trzeba normalnie, minimalnie po prostu strzelić raz na jakiś czas. Bez większej teorii, kochani. Nie ma co się zresztą... Zobaczcie, proszę was bardzo. Teraz tak, co z tym Tupolewem? On jeszcze żyje. Czy możemy zapolować siedemnaście minut paliwa? Spójrzmy na prędkość. Tutaj wszystko w miarę... A, przepraszam. <laughs> Przyzwyczajenie, silnik, woda, olej. Myślę, że możemy spokojnie się udać w tamtym kierunku. I przy okazji jeszcze zniszczyć stanowisko przeciwlotnicze, które mam po drodze, uzyskując w tym momencie kolejne cele.
No dobra. Spitfire widzimy, nam się spisał. Mamy znowu trzy strzelenia, także tym razem mam nadzieję, że nie zestrzeli mnie coś na tej bitwie, bo chyba wszystko się już pozbyliśmy mniej więcej. Eee, starałem się wybierać cele tak, żeby nikomu ich <laughs> nie skraść, tylko po prostu likwidować to, co z tyłu atakowało. No dobra. Lecimy, wspinamy się w kierunku Q dwa. Czyli wspinamy powiedzmy piętnaście stopni, możemy sobie spokojnie ustawić sobie. Lecimy w kierunku tutki. Myślę, że jakoś postaram się ten odcinek wznowić, <laughs> żeby wam tutaj nie przedłużać tych trzynastu kilometrów. Wznowię odcinek, jak, jak tylko oczywiście do tej tutki uda mi się dotrzeć, bądź też tutka zostanie, chyba nawet teraz się stanie, zostanie zestrzelona. Właśnie tam goni, goni ją Mustang. Albo dobra, pociśniemy, póki jeszcze mam trochę siły w tych. Ale ją ten Mustang tam goni. Nie, to to trzeba jednak trzeba zobaczyć. Spójrzcie teraz ładnie jak... Tutka to jest y, samolocik bardzo, bardzo uniwersalny. Został podpalony, także chyba spadnie już, albo się zgasi, bo to w końcu ruski, nie? Bardzo, bardzo uniwersalny samolocik to jest, muszę wam zdradzić, że pomimo właśnie tego, że jest dość dobrze uzbrojony defensywnie, to jeszcze również ofensywnie, czyli ma dwa działka, dwadzieścia kalibru dwadzieścia milimetrów, no i został właśnie zestrzelony. Czyli my jesteśmy w tym momencie szczęśliwi. Pierwsze miejsce w tabeli, super. Jestem zadowolony. Myślę, że spokojnie możemy ten odcinek... No i niestety przerwało mi nagrywanie, ale myślę, że nic straconego, ponieważ nadal mamy oczywiście wynik naszej bitwy. Jak obejrzałem chwilkę swojego tego, powiedzmy swojej bitwy, to byłem pod <laughs> lekkim szokiem, że jestem tak mało gadatliwy, tym bardziej znając mój charakter. No i widocznie byłem po prostu tak <laughs> skupiony na tym, żeby zestrzelić te samoloty, że po prostu starałem się prawie że w ogóle nie odzywać. Ale myślę, że każdy z was, jak jest skupiony, to potrafi mówić tylko aha, aha, tak, aha, aha, i za chwilę, co mówiłeś? No właśnie tak to wygląda. Słuchajcie, przejdźmy może do oceny bitwy. Spójrz teraz sobie, ile zarobiliśmy. Jest to oczywiście prawie siedemdziesiąt tysięcy srebrnych lwów na czysto, ponieważ samolot nie został w żaden sposób uszkodzony, a także też ponad osiem tysięcy pięćset punktów badań dla naszego Spitfire'a Mark dwadzieścia cztery, przynajmniej to jest siedem tysięcy osiemset badań naszego Spitfire'a Mark dwadzieścia cztery, a także nowa modyfikacja Spitfire Mark dwadzieścia dwa H V, H V, H M B C Mark dwa. Jest to oczywiście, z tego co pamiętam, pylon do podwieszania bomb. Zresztą to sprawdźmy, żeby nie było, że Bartek tutaj kłamie. Tak jest, to jest właśnie, zobaczcie, to jest właśnie ten H M B C Mark dwa. Jest to pylon pozwalający na montowanie bomb o łącznej masie, przepraszam, o masie pięciuset funtów, czyli dwustu dwudziestu sześciu kilogramów, a co za tym idzie, można zamontować pod naszego Spitfire'a bomby. Juhu! Oczywiście Spitfire w moim wykonaniu nigdy bomb nie będzie nosił, no chyba że będę próbował nim wykonywać zadania szturmowe.
Czego oczywiście komuś ko życzę, nie ma problemu, myślę, że jeżeli ktoś używa Spitfire'a zadań typowo szturmowych, do czego oczywiście też był stosowany, to jest tak najbardziej uzasadnione. Tym bardziej, że Spitfire ze swoimi działkami Hispano Suiza Mark pięć kalibru dwadzieścia milimetrów potrafi naprawdę ładnie siekać te cele naziemne, a nie każdy po prostu lubi walkę kołową, czy też po prostu walkę powietrzną z innymi myśliwcami wroga. No właśnie, tym bardziej myślę, że to zależy od każdego indywidualnego podejścia. Słuchajcie, o samym Spitfire'ze Mark dwadzieścia dwa mogę powiedzieć, to jest tylko przecudna bestia. Jest jak kobieta, jest piękna, ale przy tym też groźna. Jeżeli ktoś jest troszkę starszy, też po prostu ma już jakieś doświadczenie ze swoją pierwszą miłością, czy też z dziewczynami, myślę, że rozumie, o czym doskonale mówię. Kobieta potrafi być groźna, uwierzcie mi, że <laughs> jak ją rozzłościcie, to będziecie mieli naprawdę, naprawdę problem. Na przykład nie dostaniecie w ogóle obiadu. O, to może być taki jeden <laughs> podstawowy problem. Przede wszystkim to jego pięciołopatowe śmigło, silnik Griffona, yy, typowe skrzydła o obrysie eliptycznym i dodatkowo właśnie te działka niesamowite. Ten samolocik po prostu sprawuje się idealnie w rękach naprawdę zdolnego pilota potrafi czynić cuda. Nawet taki Birka czy taki Hayate będzie mu niestraszne. Słuchajcie, samolocik wykorzystujecie do czego chcecie, czy to też energy fighting, czy po prostu dogfighting, walka kołowa, czy po prostu wykonywanie typowego zejścia, czyli boom and zoom. On jest do tego stworzony, co chcecie dla was wykona. Wszystko zależy oczywiście od was i każdemu, kto go zacznie badać, gwarantuję, nie pożałujecie tego. Samolocik sprawuje się po prostu genialnie. Zresztą widzieliście na bitwie, ile można nim fragów wycisnąć i jak te działka ładnie masakrują wroga, a szczególnie ruskich. Okej, kochani, życzę wam wszystkiego najlepszego, samych najlepszych wyników w bitwie, wypróbowania tej właśnie przecudnej bestii. Naprawdę idźcie w linię brytyjską, bo warto, a już w kolejnym odcinku albo coś japońskiego, albo z kolei ten pan, który ma naprawdę, naprawdę solidne działo. Dokładnie, Tempest Mark V, Mark pięć, zamontowanymi Vickersami kalibru czterdzieści siedem milimetrów, czyli szturmowa wersja naszego Tempesta, poczciwego następcy Tajfuna. Widzimy się najbardziej w kolejnym odcinku. Do zobaczyska, hejo!